Siema, you welcome! Ja jestem Masterdamiannn, a to mój nowy skin. Yy, no wygląda tak. Nie, znalazłem go i mi się spodobał. Dobra. Yy, ma, ja jestem tutaj, żeby wam ogłosić małą informację dla tych, którzy nas oglądają albo chcą oglądać, że dołączy do naszej serii nowa osoba.
Hej.
Slender. Po prostu. Dobra. Yy, Slender będzie nagrywała z nami w następnych odcinkach. Mam, mam właśnie dla was prośbę. Slender zrobiła sobie skina i ma uszy. Prosimy was o to, żebyście dali jakiś link do poradnika, jak to usunąć.
No.
Bo to w, trochę wkurza i wpienia. Dobra. Yy, ja z Slender zaraz będziemy może nagrywali odcinek.
No maybe, maybe.
No i widzimy się w następnym odcinku.
No dokładnie, pa pa.
A i obiecywałem wam, że dam I P serwera, w, będzie w opisie, to teraz właśnie dam. Dobra, to cześć.
No to pa.